O, taki ładny plecaczek, ale leciutki. Takie pióreczko, dosłownie. Za czterdzieści pięć złotych. Mega tanio. No nie? Ekstra. W sensie, że cena. A jak on wygląda w środku? Zaraz sobie zobaczymy, co? To jest nożek? Nie. Aha, ściągany. Mhm. No. I jednokomorowy. Nie jest jedna kieszonka jeszcze, czyli jedna komora i jedna mniejsza, tak? Jejku, nie widzę. Serio? Tak. Nawet niezłe. Dobra, muszę go teraz tutaj poprawić. No i co myślicie? Fajne? Tak sobie przyjechałam dzisiaj troszkę zobaczyć, czy coś na ubraniach fajnego znajdę. Znalazłam ten fajny plecaczek, także dzisiaj po całości. Lecimy po całości. Jakieś klapki w ogóle, takie zielone. O ja, jaki kolor w ogóle. Co myślicie? Zobaczymy sobie cenę. Zobaczymy. trzydzieści pięć złotych. Tutaj jeszcze coś widziałam. O, jest, dobra. Chodź tu. To chyba jakaś nowość, co? Może i tak. czterdzieści złotych. Jak to w środku? Tak się prezentuje. No i? Nowość czy nie nowość? Piszcie. Zdaję, teraz chyba tego nie, nie wsadzę. O dobra. <laughs> Siedzi, okej. O, i tutaj widzę, pojawiły się nowe bluzeczki. Ładne te bluzeczki. Czego, czy ja ją zdejmę? Może? Dobra, udało się. To są te, co ja ostatnio pokazywałam? Nie wiem, chyba nie. Chyba to coś nowego. Dwie dyszki. Mhm. I... I nie wiem, czy to też było? Nie, to na pewno nie. Cena, interesuje mnie cena. Jest tutaj cena? Jest. Czekajcie. I trzydzieści pięć złotych. No i? Dobra, idziemy. Szukamy dalej. Tu jeszcze jakaś fajna kiecucha jest. Całkiem niezła, no nie? O, nowość w ogóle, zobaczcie. Witajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Ale ładna ta kiecka.
Taki rękawek, fajne wiązanie z takim chwostkiem z tyłu na plecy. Ona jest bardzo króciutka. Nie, taka do kolanka. Okej. Ten rozmiar to rozmiar, już wam mówię, sekunda, sekunda. Eleczka. No i kolejna nowość. Och, zobaczcie, jaka plażóweczka. No, trzydzieści pięć złotych. Zajrzymy sobie do środka. Jednokomorowa. Żadnej kieszonki. Ale i tak jest fajna. Ale to nie wszystko, bo... O, sekunda, tylko... Dobra, siedzi. Są fajne bluzeczki, w sensie nowe kolorki. Nie, w ogóle nowość. Nie widziałam ich. Nowość? Chyba tak. Cena dwadzieścia złotych. Albo takie żółciutkie. Do rozmiaru dwa iks el. Nawet niezły ten kolor na żywo. dwadzieścia złotych do rozmiaru trzy iks el.
Zuzia!
Mhm.
Zuzia!
I,
Białe czy szare?
i takie zwyklaczki.
Szare?
siedemnaście złotych do rozmiaru dwa iks el. Fajnie z tą torbą. Z tą plażóweczką się prezentuje. Dobra, jeszcze tutaj coś widzę. Do rozmiaru czterdzieści osiem. Mhm. A cena? Trzy dyszki. Okej. Idziemy dalej. Spodenki takie szarpane. W sensie shorty. czterdzieści złotych do rozmiaru czterdzieści sześć. I jeszcze czarna. Czarne chyba były, co? Chyba tak. Niebieski, dawaj. Bo coś tutaj zobaczyłam fajnego. Jaka myszka Miki. Zobaczcie. Ekstra ta koszulka. Za dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru trzy iks el. Ewentualnie taka zieleń. Dwie dyszki.
Do tej torby nawiązuje, nie? Ten wzór, którą przed momentem oglądaliśmy. Nowości, taki zwyklaczek za dwanaście. I wszystko. Jeśli komuś podoba się taki zieleń, to jeszcze mamy, o, taką łączkę w ogóle. Ładna ta łączka. dwadzieścia złotych do rozmiaru trzy iks el. Powiem wam, chodzi za mną ten kolor. Chyba sobie coś strzelę. W takim kolorze. Mega. To jakie zielone torebeczki malutkie. trzydzieści złotych. Zajrzymy do środka, no ba. O, zobaczcie. Ale ładno. W sensie trochę łańcuszka, troszkę paseczka. No. Co myślicie? Ładna. Tylko takie są kolory? Tak. Tylko takie. Dobra, coś na strojach kąpielowych. Tak przeszłam po całości, jednak wróciłam tutaj na ten dział. Nie wiem, czy to są nowości. Do rozmiaru iks el dwadzieścia pięć złotych. A ten mi się tak rzucił w oko z taką ładną falbaneczką. Jak to w ogóle wygląda? Czekajcie. A, tak na jedno ramię. No, sexy, sexy. <laughs> A majteczki jak wyglądają? Po prostu. Okej. O, tu jeszcze jest coś fajnego. Czekajcie. Zobaczymy sobie. Mhm. Też nawet niezłe. O. I cena to do, do, do rozmiaru dwa iks el dziewczyny. dwadzieścia pięć złotych. A majteczki? Po prostu. Zwykłe. Okej. Zobaczę tylko cenę tych galotów. dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa iks el. Ten mi się podoba. O, a tutaj też całkiem niezły, co? dwadzieścia złotych do rozmiaru iks el. Żółty. Albo coś takiego. Do rozmiaru dwa iks el. Usztywniane wszystko, miseczki, nie? A majteczki? Ach, mi się wzięło. <laughs> No coś ten czarny leci tu do mnie, ten strój. Czuję, że się podoba, co? <laughs> Tak, fajny, podoba mi się, no. Naprawdę. Dobra, patrzymy tutaj, co? O, tak wygląda zestaw. Ile te gaciorki? Zaraz zobaczymy. piętnaście złotych do rozmiaru dwa iks el. Różne, różne. Czy taka góra jest tutaj? Nie ma. Czyli góra się sprzedała, zostały gacie, nie? Mhm. Jeszcze mam coś takiego.
No i fajne? Fajne. A te tutaj? A był tutaj staniczek, dobra, już go zobaczymy. O. No to dzisiaj ten przegląd taki wakacyjny nam wyjdzie. A co tam? Niedziela do kawki. <laughs> Piszcie, co tam w ogóle porabiacie. To jeszcze jakiś fajny, widzę, taki z liściem. Do rozmiaru X L. Dwie dyszki. Aha, to był staniczek. A majteczki? Ach, gdzie lecisz? A majteczki? piętnaście. Czekajcie, przywiesimy. O, jeszcze jakieś pareo tu mamy. Okej. trzydzieści pięć złotych do zestawu. Troszeczkę się różni kolorystycznie i nawet fajnie będzie takie odbicie, nie? Niby zestaw, a nie zestaw. Rozmiar uniwersalny. Nie mam tej wymiaru jak coś. Okej. A, ten już był, co? Tylko był czarny. Tak. A jeszcze jest taki. I chyba ten fajniejszy, co? A cenowo dwadzieścia pięć złotych, czyli to samo. I majteczki dwadzieścia. Mhm. No i groch na koniec. Groch jak to groch. Zawsze wrażenie robi. dwadzieścia pięć i gaciorki dwadzieścia. Fajne, takie wyższe. Do grocha pasują, no nie? Mega. Mhm. Zobaczcie. No i to może być ekstra ten strój. Do jakiego to jest rozmiaru w ogóle? To X L. Okej. Koszuleczki, takie zwyklaczki. Tak sobie tylko zobaczymy, jakie są wzory. Coś nowego, piętnaście złotych do rozmiaru trzy X L. Nie będę rozkładać, nie? Mhm. Poniżej róża, fiolety, zielenie, pomarańcze, brązy i czarne. Tu widzę ładną łączkę, zaraz zobaczymy. O, ten tutaj, co? Nie będę rozkładać, bo ciężko potem złożyć jedną ręką. dwa X L. Ładny taki kwiatuszek.
trzy X L. Zadyszka, nie? Fajna nawet. Wszystko zadyszka. Dyszka dwanaście. Czerwone jeszcze. Różne wzory. No się powtarzają tutaj. I coś takiego. O, a tu jaki w ogóle? To jest takie słoneczko. Ładna ta bluzeczka. Do rozmiaru trzy X L za siedemnaście złotych. Tak się nastawiłam na ubrania, ale tutaj bardzo mały dział w tym Pepco. Jeśli chodzi o ubrania, no to zostawimy, zostaniemy sobie chwilkę na bieliźnie i tym działem będziemy kończyć. Śliczny staniczek widzę. Nie wiem, czy te majteczki są do kompletu, ale jest mega. Zobaczcie. Bardzo ładny. Ekstra. Zaraz zobaczymy. Niebieski. Rób miejsce. <laughs> dwadzieścia pięć złotych. Śliczne. Bardzo ładne. Do tego są te majteczki. Chyba tak. Zobaczymy. dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa X L. Czy te majteczki są do tego? Ale tam też pasują. czterdzieści złotych. No, zobaczcie, jaki konkret tutaj. Mega. Okej. Grube ramionko. Wszystko utrzyma, co trzeba, nie? I jeszcze takie. Ładny ten kolor, naprawdę. dwadzieścia pięć złotych do rozmiaru dwa X L. Aha, to są już takie białe. Ale ten jednak bardziej mi się podoba. Ale jak jest biały, to sobie zobaczymy też, nie? Zobaczcie, jaka. Nie no, ten mega, nie? dwadzieścia pięć złotych. I majteczki, tak, to są, czyli to są też do tamtego, okej. Majteczki są takie same jak tutaj. dwanaście złotych. Widać coś w ogóle? O, widać. <laughs> Okej. Albo takie zwyklaczki. Cena dwadzieścia złotych. Okej, dobra. Kończymy. Aha, to są jeszcze czarne. Tak? Tak. Mhm. O, takie zobaczcie, na brzuch tutaj. O, to jest ekstra. Dziewczyny, wszystko. Zobaczcie. Ściągające, czyli wszystko schowamy co trzeba. dwadzieścia złotych do rozmiaru dwa X L. Okej. Dobra. Idzie babo, idę. No troszkę jestem rozczarowana, że taki mały ten dział odzieżowy tutaj, no ale co zrobić. Życzę Wam cudownej niedzieli i zapraszam na przegląd jutro. Cześć.
A jednak jeszcze nie. <laughs> Znalazłam fajny kolorek. O ja. Mega. Tylko dwa zostały. Ekstra, ekstra. Za dwadzieścia pięć złotych. No. Sexy. Zobaczcie. Ładne. A majteczki? A majteczek brak. Ładne. Bardzo ładne. Dobra, idź kobito. A nie, bo jeszcze tutaj coś widzę. Co to jest? Nie, dobra, to to nie. To nie. A tutaj takie zestawy podwójne jeszcze. O. O. Za. No, przestań się ruszać. trzydzieści złotych. Kolorki ładne. Dobra, jeszcze tak przy wyjściu. Takie spodeneczki znalazłam. I to chyba też jest nowość. Ja ich nie kojarzę. czterdzieści złotych. Świetne są. Jedna jedyna zostały. Jaki to jest rozmiar? Mm, nie widzę. trzydzieści sześć. Tak? Tak. O, malutkie. Widać, że malutkie, ale fajne, co? Zwróćcie uwagę, jak będziecie w Pepco. Warto przymierzyć. Są jeszcze jasne, ale te jasne widzę, już nie mają takiego brania jak ten granat. Tak, no nie, to jasne. Już nie takie, no nie bardzo, nie? Ale te granatowe, petarda. czterdzieści złotych. Zobaczcie. Ekstra. Dobra, kończę. Idź, babo, idę.